Panie Kaczka, co jest stolicą Szwecji?
Sztork, Sztork, przepraszam, Sztokholm, no nie wiem. Chodzi o Sztokholm.
Tak, to dobra odpowiedź, proszę pana.
Tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi no, dużo mądrzejszych niż ja. No, trzeba być jasnowidzem, nawet nie noblistą w ekonomii, tylko... A ja niestety niesprawiedliwie nie jestem.
I dziękujmy za to Bogu. Pan z numerem siedem. Czym jest płaskowyż?
Płaskowyż to jest jakieś wzniesienie terenu, jest jakieś strome podejście, potem jest płaskowyż, górki, dołki, ale jest cały czas w podobnym poziomie. I potem płaskowyż się kończy znów stromym zejściem. Jak ktoś chodził po Tatrach czy gdziekolwiek po Bieszczadach, to wie, co to jest płaskowyż.
Widzę, że zna się pan na geografii. Szkoda tylko, że na tym się kończy. Panie Hołownia, jakie są pańskie ulubione programy w telewizji?
Był taki program Big Brother, Warsaw Shore, Planeta Miłości, czy tam Singli, czy jeszcze jakieś inne.
No cóż, same ambitne treści. E, panie Mateuszu, przysłowia. Jak brzmi fraszka Kochanowskiego pod tytułem Na zdrowie?
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak, jako smakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy, kiedy brakuje nam tego zdrowia, jak ono jest absolutnie kluczowe.
No tak średnio bym powiedział. Kocham pić piwo i nienawidzę lewaków. Proszę odpowiedzieć tak lub nie.
Ale pan pytanie zadał. Na takie pytanie nie odpowiem w sposób tak lub nie.
Jak to? Przecież na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
O Matko Bosko. E, panie Jarosławie, skoro jest pan taki mądry, kim jest Michael Jordan?
Jestem czołowym koszykarzem N B A.
To racja. A na jakiej pozycji gra?
I to tym z środka, tym największym.
Panie Donaldzie, jaki kraj wybrałby pan na kilkudniowy lub miesięczny urlop?
Ein großes Dankeschön. Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland.
Gdzie jest twoja wiarygodność, chłopie? Weź, pójdź po rozum do głowy, zastanów się, czy ktokolwiek ci w Polsce uwierzy w twoje intencje.
Mit Korruption, Lüge und Populismus.
Tusk to jest, można powiedzieć, personifikacja zła w Polsce. To jest czyste zło.
Cisza! Cicho! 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 Cisza! Danke.
Wartość tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza odnosi się do jakiego masywu górskiego znajdującego się w polskich Tatrach?
Szczytu Giewontu. A może i Rys. Rysów. Rysów czy rys? Rysów. Rysy. No, wycofuję się z tego. Szczytu Giewontu.
Jak reaguje człowiek, kiedy w filmie ginie zwierzę, a zwłaszcza słodki piesek? Tak jest, płacze.
Dobra.
Wymień trzy osoby, które powinny dostać Nagrodę Nobla.
Angela Merkel, Annegret Kramp-Karrenbauer und Ursula von der Leyen.
Otóż nie. Kto zazwyczaj decyduje się na zostanie politykiem?
Do polityki idą najlepsi ludzie. Alfy idą tak zwane, kiedyś tylko mężczyźni, teraz i kobiety. Idą ludzie twardzi, najbardziej inteligentni, najbardziej przedsiębiorczy, najbardziej pracowici.
No raczej nie. Powiedz pan prawdę.
Wszyscy politycy kradną i są idiotami.
Tak, to dobra odpowiedź, proszę pana.
Und als Pole weiß ich, wovon ich spreche.
Ale ja nie rozumiem, co pan mówi.
Ich bin sicher, dass ihr uns auch hier nicht enttäuscht. Danke.
Czy pan prezydent lubi od czasu do czasu walnąć jednego lub pięć harnasiów?
Nie, nie, nie jestem abstynentem, nie, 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 nie jestem abstynentem.
No i super, ja też.
Podchodzę do sprawy normalnie po prostu, tak? Nie należy przesadzać, ale ani w jedną, ani w drugą stronę. No.
Panie Mateuszu, ile kosztuje chleb?
Staram się od czasu do czasu robić zakupy właśnie po to, żeby w sklepie spożywczym zobaczyć, jakie są ceny. Porównuję je też do cen w skupie. Miecz obusieczny, można tak powiedzieć. Dlatego chcemy zdecydowanie poprawić los emerytów. I to było bardzo często pojawiające się hasło.
A skromnie jem chleb baltonowski, jest bardzo dobry. Jest normalny chleb, no nie ma tam rodzynek, orzechów, czegoś tam, no ale to jest chleb. No.
Jaki musi być prezydent Polski?
O, wiem. Masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, to są, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. Rozumie pan, o co mi chodzi?
No właśnie, nie.
Wyjątkowe draństwo.
Z jakich dokonań pańskiej partii jest pan najbardziej zadowolony?
Opanowaliśmy jeden straszliwy mechanizm, który Polskę niszczył przez poprzednich wiele lat. Mechanizm okradania Polski na gigantyczną skalę.
Siwy bajerat.
Ludzie tego dziadostwa nie chcą, a oni to i tak wprowadzają i niczym się nie przejmują.
Chłopie, ty się zastanów. Zastanów się. Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie.
Panie Zenonie, czy po tegorocznych wyborach, niezależnie od wyniku, Polakom będzie żyło się lepiej?
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Otóż nie, to i tak nic nie da.